Już podchodzimy, tam jest Romek już. Grek mówi, że zapakowane coś jeszcze jest. Będzie odpakowywał. O kuźwa. No dobra, to rozpakowuj no. Tutaj, gdzie kończą się te krzaki, właśnie znalazłem swojego złotego hammera. Rozpakował. Półtora roku.
Patrzaj.
Kurde blade.
Jak zmiennicy.
I wyciągnął sreberko. Ekipa się rozkłada. Andrzejek zapina nadkolaniki. Jedni jarają, drudzy już gadają. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobra, wszyscy się zbieramy, idziemy, idziemy na złote pole.
A kiedy to złoto wyszło?
Półtora roku temu.
A półtora roku temu.
Tak, no ja z Darkiem, nie?
Borek znalazł?
Tylko że dzisiaj niby nie jest to pole, a według nas to jest to pole.
No, on powiedział, że nie jest.
A teraz już oficjalnie mogę się z wami powitać na kanale Silver Borek. Cześć, witajcie. Dzisiaj powrót na złote pole. Po półtora roku wracamy na pole, gdzie ja wyciągnąłem quarter nobla, złotego hamerka i Darek half nobla. Ten filmik możecie zobaczyć na moim kanale, ja to jego na końcu wlepię. Z tych poszukiwań, co znaleźliśmy te złoto. No a dzisiaj powrót, powrót. Tu jest weekender, my dzisiaj na jednym dniu kopania tylko i co, trzymajcie kciuki, lecimy do pierwszego dołka. I mamy Przema ORX. I kurde, pierwszy sygnał, tak?
Pierwszy sygnał.
Naprawdę.
No widzisz, tutaj samochody są.
Pierwszy sygnał, no. Kurde, jest Rzymek, no. Ogryzek, ale jest.
Jest.
Pięknie.
Zapowiada się dobrze, jak na pierwszy sygnał.
No, naprawdę. Gratki.
Super.
Nie? I kurde, nie wiem, czy wieje. O tak, tu widać nawet, zobacz, tu zielone, tak.
Tak, tu była zardzewiała, tu była agrafka szła.
To jest fibulka, no. To jest fibulka.
Co?
Tu jest
Już idziemy! Fibula mam!
fibulka. Na pewno fibula, no. Gdzie fibula?
No, fibula, fibula.
Taki jakiś inny rodzaj.
Czekaj, Greg!
Także, ale coś tam jest u Grega już.
Czekaj! Idziemy, chodź do Grega.
Lecimy.
Chodź, idziemy do Grega.
Piąteczka.
Bo Greg ma coś zapakowanego.
Tak, dokładnie. Idziemy do Grega. Idziemy. Już podchodzimy, tam jest Romek już. Greg mówi, że zapakowane coś jeszcze jest. Będzie odpakowywał przy nas.
Fibula. Pięknie.
No i proszę bardzo, panie, gdzie to jest? O, a to będzie coś fajnego. Mini, mini?
Właśnie nie wiem. Ryczko, odsłonisz słońce?
Mini, mini?
Minimek.
Hami.
Hamerek, kurwa!
Hami jest! Czułem!
Ale jaki,
Sreberko.
<laughs>
kurwa, graty, panie!
<laughs>
Super!
Ale jaki mikroskopijny.
To się wytnie, ale nie będziemy wycinać.
Farting.
Kurde. Jaki sygnałek, panie?
76.
No ja.
O ja.
Co mówiłeś, Greg?
O, weź to poczuj.
O, piękny.
Ale śliczny.
Piękny hamerek. No jest.
Yeah.
Fibula and Hami.
Silver Hammer.
Hammer.
Fibula. Yeah.
Yeah. Farting, I believe.
Small hammer.
Small hammer, yeah. Nice one.
Long cross.
Yeah.
Nice, nice.
Gratulacje, Gregor. Weź to poczuj.
Dobrze jest, team działa.
Pierwsze sreberko. Idziemy do Romka. Romek mówi, że ma jakąś monetkę. O, panie.
50-50.
Co to jest?
Sixpence.
Aha, sixpence'ów. Sreberko. Jaka patynka.
Nogą wygrzebany. George chyba. Nie zdążyłem się przyjrzeć.
No nie ma, ale sreberko, no.
Pół na pół.
Pięknie. Nice to meet you, Gintas. It's a nice half hammer. Nice one. What is this? Short cross. I know. No, it's long cross. Long cross. But it's silver. Congratulations. Good. I słuchajcie, guziczek. Nic wielkiego. Nawet nie jest zdobiony chyba coś w środku, to jakby też nie. Taki guziczek okrąglak. Na razie to nic ciekawego, ale widzieliśmy sreberko już u Grega. Fibulka, udarka, także lecimy dalej. Przed siebie. Jest Adaś.
Siema, Borek.
I kurde, patrzcie, w moim pudełku, które wygrał. Piękna klamereczka. Jeszcze z pinem. Wow. No to średniowiecze, nie?
No, calaczek.
Piękne.
Pierwszy mój.
Piękne. Calaczek, piękne. Gratki, panie.
Dzięki.
A ja tu z boku, Adam już patrzył, bo ja ślepy jestem trochę, jakiś pin ze zdobieniem. Czy dobrze wyostrz? Widać jakiś, no coś jest, jakieś brązowidło. Coś od czegoś. Ale Adam mówi, że ma jakąś książkę z takimi pinami. Zobaczymy, może się znajdzie. Także lecimy dalej, nie? Do następnego. Znowu Adam do mnie przyszedł i krzyczy, że jest znowu. Kurde, ale piękna. To jest kawałek, czy to jest cała? Nie, kawałek, kawałek, no.
Kawałek chyba tu jeszcze było.
Tak, kawałek, kawałek.
I znów z kawałkiem pina, nie?
Znowu kawałkiem pinu. Ty, no dzisiaj jeszcze jedna i będzie hat-trick klamerek, nie?
No. Oby jeszcze hammer.
I słuchajcie, był ładny sygnał kolorowy i słuchajcie, zobaczcie. Bransoletka była chyba zdobiona. Czy to jest stare? Nie wiem. Ale coś fajnego. Ma to jakieś wzorki nawet widać. No nic.
Lecimy dalej, to znaczy lecimy zobaczyć, co tam znalazł Daniel. Tak myślę, kto to jest, a to ten, co wszędzie jeździ, kurde. On zdradza wszystkich, a nie będę mówił kogo. Czy czekasz z grudką na mnie? O kurde, to dobry jesteś, dzięki bardzo. W ogóle to cześć.
Oj, poczekaj.
Dobra, nie ściągaj. Wybaczę. O kuźwa. No dobra, to rozpakowuj no. Z Brutusem, Aureliusem, Dariusem, Danieliusem.
History Finders.
O jest, żeton.
November, November. No,
O,
Nuremberg żeton, tak.
tak.
ale piękny stan!
No, no.
Śliczny.
No.
O, zobaczcie, kurde, jaka róża.
Piękny. Mhm.
A weź go odwróć.
Ale bywały też większe te.
Tak, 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 są trzy rozmiary, wiesz?
Były większe też. O, widać. Ładny będzie. Będzie ładny.
Piękny, no.
Mhm.
O, kurde, jaki stan, ty.
Ty no.
No szok. A one nie wychodzą tak często w takim stanie.
Pięknie. Pięknie.
Piękny stan.
Pięknie. Graty jeszcze raz, no.
Panie, graty. Piona.
Kurna.
Danielus.
No.
Elegancko.
Ci jeszcze, kurde, pokazuję, no widzę. Piękny Rzymek. Kurde. No, o. Fantastyko. Jeszcze raz gratki.
O kurwa.
Piękny dener. Oh my
Sorry.
Nie bluźnij, nie bluźnij.
gosh.
Przepraszam.
Piękny.
Emocje.
Bo ci Bozia język.
A to tu?
Nie.
A co to jest, Rafale, wiesz dokładnie, czy nie wiesz?
Chyba Hadrian.
Piękny.
Chyba. Nie jestem pewien.
No.
Tutaj połówkę lustereczka średniowiecznego.
Rafałku, gratulacje.
A dziękować, dziękować.
Proszę bardzo. Słuchajcie, wiatr wieje. Nie wiem, czy dobrze będzie mnie słychać. Mikrofon mam niby z coverem na wiatr, <laughs> ale nie wiem, czy to będzie dobrze słychać. No słuchajcie co, na razie lipa. Ale co zrobić? Wychodziło tam parę rzeczy, widzieliście u reszty, ale ja na razie nic ciekawego. Tak też bywa na wykopkach. Może się trochę odsunę od tego wiatru. No także musimy szukać dalej. Niestety złote pole, tak jak mówiłem, będzie dopiero jutro. Ja szukam. Lecę. Słuchajcie, tutaj, gdzie kończą się te krzaki, właśnie znalazłem swojego złotego hammera półtora roku temu. No ale te pole, tak jak widać, jest zamknięte. Dopiero będzie otwarte jutro. A jutro niestety nie mogę być, no także, ale nigdy nie wiadomo, może wtedy wyszły, teraz nie wyjdą. Ale miło wspominać te miejsce. Jeśli to jest złoto,
Złoto. Już ja widzę. Patrz, jaki piękny hammer. Złoty.
ja pierdzielę. Wow. Jeszcze cały czas się trzęsę.
No.
Zobaczcie, teraz już piękna. Piękniusia moja.
Golden.
Yes, yes, yes. I przypomina się <laughs> ten entuzjazm, ta radość. Było super.
I fajnie tu wrócić. Ale nie poszukać niestety. Dobra. Lecę w tamtą stronę. Słuchajcie, nie ma sygnałów, nie ma, ale piękny kawałek klamerki. I to widać, że stara była klamerka. Te wzory. No coś ciekawego, fajny kawałek. Cieszy bardzo. Klamereczki kawałek. Lecimy dalej. Przestawiłem maszynkę na inne parametry, inne ustawienia i próbuję i coś fajnego wyszło. Takie znaczy nic ciekawego, <laughs> coś fajnego. <laughs> Już patrzcie. Taka część ładnie spatynowana. Jakaś albo część klamerki. Bardzo starej, ale bardzo stare. Ładna patyna, piękne. Coś od czegoś. Szkoda, że nie całe. Nic, lecimy dalej. No proszę Państwa, chyba jest pierwsza krągłość dzisiaj. Op. Co tu my mamy? Czekajcie, zaraz do Was wrócę. No słuchajcie, jest pierwsza krągłość dzisiaj, widzicie, w prawo głowę najprawdopodobniej będzie to Georgius III albo William. Dokładnie nie wiem, nie mogę rozczytać, ale podejrzewam, że Georgius. George III. Także jest krągłość. No to już jest lepiej niż było. Wiatr pizga <laughs> jak cholera, nie wiem jak to będzie słychać, zobaczymy później. A wy już teraz słyszycie, ja zobaczę jak będę sklepywał ten cały materiał. No ale jest wreszcie krągłość pierwsza, także lecimy dalej. To widzimy Piotruś z rodzinką. Oliver tam idzie, szuka. Tutaj Piotruś coś tam grzebie. Także pozdrówka Piotruś serdeczna dla Ciebie. <laughs> I lecimy dalej. A teraz mały posiłek. Przerwa w tych bogatych poszukiwaniach. <laughs> Nic ciekawego nie wyszło. To co widzieliście. Ja zjem. Będę leciał dalej. Już teraz możesz zostawić, jak chcesz, tą łapkę dla twórcy, subskrypcję, jak się chce, jak oczywiście nie namawiam, ale jak się chce. Ja zjem, mówię i lecę dalej. Taki łysy jakiś.
Do ciebie podobny.
Jak my! No dobra, ściągnij czapkę.
Ja mam włosy.
<laughs> Ja też.
Tak.
Ale piękna jakoś.
Pod pachami chyba.
Te, nie, ogolone. <laughs> Wszyscy słyszą, kurwa. Piękny Rzymek, brawo. Ja słyszałem z jakiej głębokości. Czekaj, bo nie widziałem twojej twarzy. O, teraz lepiej. Gratulacje. Ale piękny. Tu miał głęboki sygnał. Kurde. Kompletna harfa. Jeszcze co najważniejsze, pierwsza w życiu Rafała.
No, pierwsza.
Ale jak fajnie spatynowana, kurde. Mega. A głęboko, kurde, na 40 centa gdzieś. Piękna.
Rafał w roli głównej, proszę bardzo. No i na polu znaleźć Kongo. Piłeczka chyba jakaś psa albo coś takiego. <laughs> Także Kongo, sorry, ale ja mam teraz twoją piłeczkę. Ale wieje. Dobra, lecimy dalej. Mało mam dzisiaj materiału, dlatego idę, bo Adam coś wyrąbał i czeka na mnie, żeby rozpakować. Już rozpakowuję. Już rozpakował.
Jak zmiennicy.
Patrzaj.
Jak zmiennicy.
Kurde blade. I wyciągnął sreberko.
O kurna, nie dostał
Ale
Pięknie.
pługiem niczym. Ale piękny.
Opluśnij go wodą jeszcze.
Eliska.
Eliska, no.
Elizabeth.
Pięknie.
Tak? Elizabeth?
Tak.
Tak.
Elizabeth.
Z różą jeszcze z boku.
Mhm. Ale piękna.
Z różą z boku.
To ta rzadsza moneta znowu.
Graty.
Kurde, pokaż to. Ale pięknie.
Widzisz? Widzisz?
<laughs>
Jaki sygnał?
Wiesz co, u mnie był kurde wysoki, bo u mnie był 47, nie?
Tak to się robi, tak to się robi w Teksasie. Wysoki? Ale kurwa, kawał monety to tu było?
No.
No płytko, kurwa.
Płyciutko.
Ale piękne.
Piękna.
Nie, to tu trzeba rzeźbić.
Ale Eliska, no. Śliczny.
Jeszcze z różyczką, jaka kurde widoczna.
Zobaczcie, jaka piękna Eliska z różką. No, pięknie.
Dzięki.
Mówiłem, do końca trzeba walczyć.
No, trzeba walczyć do końca.
Widzisz?
Kurde. Jeszcze hamerek?
Nie wiecie? Tak.
Zaraz ci oddaję.
Kurwa.
Tylko jeszcze zrobię sesyjkę małą. A jeszcze Daniel jest przy mnie. Jeszcze... O. Kurde. Ty to takiego samego Rafał wyciągnął miałem w ręku, tylko że większego.
A kurde.
Piękny. Piękny Rzymek. O Jezus Maria, moje kości. Gratki. No i pozamiatane. Dobra, ja idę stąd. No i słuchajcie, widzieliście pięknego hamerka. Ale myślę, że nie na darmo ten hamerek tu leżał, bo tam, nie wiem czy widzicie, jest kościół. Widać. Ten kościół jest chyba XIV wiek, coś takiego. Dokładnie nie wiem, ale albo XV, XVI. Także tutaj ludzie szli do tych kościołów i tych hamerków trochę tutaj dzisiaj wyszło, no ale nie dla Borka, ale co? Ja się nie przejmuję, jedziemy dalej. Wiadomo, jakie jest hobby. Raz wychodzi, raz nie wychodzi. Chyba w stronę samochodu. No to dzisiejsze podsumowanie, nie ma co właściwie pokazywać. Kawałek klamerki, kawałek jakiegoś pina. Tutaj też chyba kawałek klamerki takiej większej. No i monetka jakiś Georgius III albo William, dobrze nie widać też. W prawo facjata, także tylko się domyślać, że jakiś half penny albo coś takiego. Także tak, dzisiaj Tak to widać. Nic, widzimy się od frontu. No słuchajcie, było to co było. Powrót na złote pola, na których ja i Darek znaleźliśmy hamerki półtora roku temu złote, a w tym roku nam nic nie dało. Mamy po jakiejś tam monetce, tak widzieliście, nic ciekawego, ale było pokopane. Widzieliście, jak grupa fajnie pokopała. Adam, Greg, Rafał, piękny denar. Także super, super pokopane w grupie i my się też cieszymy z tego, że im fajnie wyszło. Myślę, że następnym razem będzie lepiej, także ja Was zapraszam na następne odcinki. Zapraszam też do subskrypcji kanału, do lajkowania, do zostawienia dzwonka, żebyście wiedzieli o wszystkich aktualnych filmach, zostawiania komentarzy. Pozdrawiam Was serdecznie, nie przedłużam już, jak zwykle. Niech moc będzie z Wami. Nara.